Dlaczego ludzie lubią food trucki? Ponieważ można zjeść smaki z całego świata. Jest coś ciekawego. Często food trucki są prowadzone przez ludzi z pasją, którzy kochają gotować i chcą wymyśleć coś ciekawego, dotrzeć w różne miejsca. Jest to też mobilna gastronomia, także można podróżować po całej Polsce i po prostu karmić nie tylko lokalnie, tylko w całej Polsce.
Dzisiaj przyjechaliśmy przy okazji obchodów 20-lecia wstąpienia do NATO. Jest 15 food trucków z kuchnią z całego świata, zarówno amerykańskie burgery, włoska pizza, frytki belgijskie, również węgierskie ciastka, czy też hiszpańskie churros.
Uważam, że podajemy zdrowe jedzenie, bo na przykład nasze bajgle też są w pełni naturalne. Piecze nam je zaprzyjaźniony piekarz, są wypiekane w piecu opalanym drewnem i generalnie wszystkie sosy, dodatki, mięso, wszystko przygotowujemy sami, także wszystko jest jak najbardziej naturalne.
Jak najbardziej food trucki, które są na naszych festiwalach, kierowane ideą slow food, czyli ideą nie odwrotną do fast food, czyli nie robimy wszystkiego jak najszybciej. Czasami trzeba troszeczkę na to jedzenie poczekać, ale jest ono robione tylko ze świeżych składników na miejscu i dzięki temu jest na pewno dużo smaczniejsze i zdrowsze.
Często pan korzysta, chodzi do food trucków?
Rzadko.
Dzisiaj pierwszy raz?
<laughs> Nie, nie pierwszy, ale sporadycznie. Akurat tak przy okazji.
Dlaczego taki wybór?
Zachęciła mnie córka.
My akurat mamy szarpane mięso i podajemy je w naturalnych bajglach. Dzisiaj mamy akurat szarpaną kaczkę i wieprzowinę. Wszystko robimy metodą sous vide, czyli mięsko pakujemy próżniowo, przyprawiamy, bardzo długo gotujemy w niskiej temperaturze i przez to mięso jest delikatne i zachowuje bardzo dużo wartości odżywczych.